Strony ja, Kuleczka, a w dzisiejszym odcinku yy, poprzechodzimy sobie parkour, czyli nie mogę dotknąć koloru czerwonego. No więc czekajcie, aby dam komuś uśmiechka, bo chciał, no to dam. Fantazja, czekajcie. Tu jest nasza kochana Fantazja, pozdrawiam, daję uśmiecha. Napiszę już. No a w ogóle gdyby ktoś py- się pytał, dlaczego tak bardzo rzadko nagrywam, ponieważ no nauka, ciągle nauka. Wejdziemy sobie może na ten parkour, ile masz w klasie. Ja mam dwadzieścia sześć, w tym <laughs> jestem dwudziesta piąta. Czy możecie już trochę rozkminić moje nazwisko, ale tylko troszkę, bo tak jakby dużo wam to nie daje. No bo nieważne. W ogóle czemu jest tyle tu z U S A? O nie, to jest ten głupi parkour. O! O nie. Ej! My mamy nie dotknąć czerwonego, to o co chodzi? Musimy przejść Rainbow Parkour, jaka jestem zła. Znaczy jestem niedobra. W ogóle gdybyście słyszeli takie szeleszczenie, to jest kołdra, bo mi jest zimno w ogóle. Gdzie? Jakby to dziwnie zabrzmiało, ale zimno mi jest, naprawdę. Piszemy sobie rainbow. Weźmiemy sobie losowy rainbow, czerwonego nie możemy dotknąć. I uwaga, uwaga, rainbow dzięki za top. Czyli to było w top. Okej. Rozumiem. O nie, nie. Dobra, to się nie liczyło, bo tu na starcie jest czerwony. Dobra, start się nie liczy, słuchajcie ludzie. Nie no. Nie, to się nie liczy. Ej, dobra, bo to się... Dobra, to się nie liczy, bo tu patrzcie. Fu, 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 fu. O, dobra. Um, pójdziemy na inny parkour, ponieważ no... Ten jest taki mało korzystny dla mnie, znaczy... To znowu, że jak, jak dotknę czerwonego, to odejmuję ze znaj. Hmm, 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 hmm. Bo gdyby ktoś nie wiedział, mam tyle znaj, że sama królowa Elżbieta nie ma tyle swoich znajomych z D D D. Przepraszam. <clears throat> To Rainbow Run... Nie. A czy ja już chodziłam to Rainbow Run? Przepraszam bardzo. Nie. O, ktoś w ogóle go przeszedł. W ogóle mi jest naprawdę zimno. Dlatego mam kołderkę przy sobie i gram. W ogóle gdyby ktoś pytał, czemu nie ma V I P a, bo miałam mieć V I P a. Dobra, ta cegła się nie liczy, bo... Nie liczy się po prostu. Ustalmy się, że, ustalmy, że ta cegła się nie liczy, bo...
Możemy, mogliśmy w sumie, mogłam w sumie przejść mu, par, mój parkour od Rainbow Mika, do Rainbow Mikalo. Ej, ludzie, ten poziom się pierwszy nie liczy, ustalmy. Ta cegła się nie liczy. Um, byśmy mogli tam przejść? Nie wiem, czy bym dała radę. Nie dam rady. To kolejny parkour, który jest głupi, czyli w tym odcinku nie usunę, bo go znaję. Jej, wszyscy moi znajomi teraz się cieszą pewnie. A w ogóle gdyby ktoś pytał, dlaczego zablokowałam... Czekajcie. Dlaczego zablokowałam Respos? Ponieważ no... Ludzie, nie oszukujmy się, gdyby ktoś ciągle za wami łaził, ym, to no to byście się trochę wkurzyli, bo wiecie, czasem jest tak, że sobie wejdziecie sobie normalnie na parkour, osoba przyjdzie i mówi: nagrywasz? O, aha, w ogóle ktoś mi dał uśmiecha, skoro go, nawet go nie prosiłam, ale okej. Nagrywasz? A i to tak normalnie wkurza ludzie. Sobie wejdziecie sobie na B S P, normalnie chcecie sobie nabić level, a nagle coś takiego: ojejku, nagrywasz? No nie, jak za każdym razem, w którym mogę wejść na B S P, no mogę nagrywać, kurde. Ja się pytam, więc proszę nie róbcie tak, jeżeli ten, bo ja za takie coś blokuję, teraz go odblokowałam, ponieważ no ym, ym, bloknęłam go na jeden dzień i z, in, z innymi tak nie będzie, naprawdę obiecuję. O! Wy to widzicie? O, uleczałka, uleczałka, uleczałka. Dobra. Yy, nie dotknęłam czerwonego, na razie nie. W ogóle uleczałki i portale się nie liczą. Yy, już to mówię chyba już któryś raz. Czekajcie, bo się podrapię w głowę, bo mnie swędzi. Ałaj, ałaj, ale mnie swędzi. Serio, swędzi mnie, ale muszę przejść ten parkour. O, tu jest coś takiego w ogóle. Dobrze, że nie ma, nie dotknij niebieskiego teraz. Bo już bym dawno, a to dawno przegrała. O nie, o nie, o nie. No i znowu to. O, o uleczałka. Aha. Po co mi ta uleczałka, skoro od razu obok mnie jest Tesla? Yy, to fajny parkour, tak jakby, no polecam. Nie no, sobie idziemy po ludzku, po ludzku, po jakiemu mogę iść? Okej. Tu! O, nie, tak, nie. Aha. Nie!
Dotknęłam. Dobra, odejmuję dwa znajome. Dwóch znajomych odejmuję. Ej, no. O co chodzi? Dwóch znajomych odejmuję. Próbuję właśnie trzech teraz właśnie. Ej, tego się nie da. Da się to przejść? Da się w osiemnaście sekund. Ciekawe jak. Dobra, wchodzimy na drugi parkour i odejmujemy te trzy znaj. My sobie przyjaciele oczywiście z online, ci, którzy są off, y, z offline, ci, którzy są online, no to mają szczęście. Byle, żebym nie usunęła kogoś fajnego. Diamentowa wiewiórka, w ogóle co, o co chodziło z diamentową wiewiórką? Czekajcie. Okej, niestety papa. Trudno i jeszcze dwie osobki. Byle, żebym nie usunęła jakiegoś fajnego osoby. Kafi dziewięć, w ogóle czemu ją... Czat. Aha. Jeszcze jedna osoba, ostatnia. Byle, żeby to nie była moja... O! Ja jej nie mogę usunąć, ale tak szczerze. Uwaga. Oczywiście nie przyjmuję. Malwisz... Malwiszia. Papa. No. Rainbow teraz i sobie... O! Weźmiemy sobie ten, bo ładny jest. Yy, od Kaspra znowu. Więc pozdrawiam. Pewnie tego nie ogląda, ale okej. Jesteśmy na parkurze. O kurde. Ojej. Co tu jest czerwone? Dobrze, że nie ma nie dotknij czarnego. A w ogóle czarny nie jest kolorem tęczy, więc... Dobra, na starcie raczej nic nie ma. Czekajcie, zobaczę. To są lody! Z boku też nie... Fajnie. Kolejny raz I'm die. Czy coś będzie? Nie. Hop. Twój stary winiary, fajnie. Wisi na księżycu. Dobra. Se i idziemy sobie w ogóle, gdyby ktoś pytał, czemu mam takiego skina, ponieważ on mi się podoba. On mi się podoba. Normalnie najlepszy język świata. To jest taki nudny w sumie trochę parkour. To. A więc twarz tak... Myślę, że na dwadzieścia pięć na razie. dwadzieścia pięć subów, a jak... Mm, A jak wbije mi więcej, to po prostu na więcej, na trzydzieści, tak myślę, że pokażę, ale też myślę, że nie na trzydzieści. Nie wiem już sama, czy na trzydzieści, czy na ile. Ym, tak, sobie idziemy. A w ogóle ym, niedługo założę Instagrama takiego B S P. Mam, znaczy takiego nie mojego prywatnego, tylko związanego z YouTube'em. Będziecie mi mogli wysyłać fanarty tam, będę pozdrawiała za fanarty, będę wchodziła na to konto na Instagramie, na odcinku i będę pokazywała fanarty. Więc okej. To jest różowy, ale i tak ominę to. Um, tu jest róż. A! Gdzie teraz? Tam? Czekajcie, rozkminię to. Aha, dobra, już wiem. Albo i nie wiem. Mika, przed chwilą byłaś ten. Czy ten parkour da się przejść? Da się. Tylko że ja niestety go nie przejdę. Przejdziemy sobie standardowo mój ukochaniutki Rainbow Parkour. Oj. Jestem sama z jakąś Red Cat, która nie jest z Polski. Yy, no. Pozdrawiam wszystkich, którzy tak mają. Yy, a! Okej. Nie! O, tak, jest. Dobra, nie. Mm. Robię jak motor. Mm. X D. O, tu jest ten. Ale proste. Hopa. No i zginę. Oh my gosh. W ogóle jak ja to powiedziałam głupio. Od Kigi? Co? Y, jakiś głąb się nam trafił. Y, Okej. Okay. Nieważne. Uf, im, iz. Yy, yy, naprawdę. Yy, yy, co? Ja to nagrywam. X D. Eee, aż mi w gardle tak. Jezus Maria, jakiego miałam laga, że było widać moje oczy.
<gasps> Odejmuję ze znaj. Jedną osobę lub dwie, a ale się ciemno zrobiło. Mm. Za, czekajcie. Mm, z k d d i w k k d. Nieważne. E, w... Drugi znaj odejmuję, już dwa znaj odejmuję. W ogóle robię teraz challenge na jednym H P i meta. Koniec. Jest geek. Geek. Na pewno geek. Usuwam teraz dwóch znajomych, a tak. Wiecie, kocham usuwać ze znaj. Um, Okej. Okay. Jeszcze chwila. Tak. Kogo usuwamy? Katinka jedenaście. Moje drugie konto! Przepraszam, nie usunę tego, bo to moje drugie konto. Takie zapasowe, kiedy mi usu-, kiedy mi je zbanują lub coś. Cichać bądź psie, bo cię zamorduję znowu. A na jeden dziewięć osiem pięć. Mhm. I jeszcze jedno. Paula pięć cztery siedem trzy cztery dziewięć zero zero pięć. Spoko. Rainbow, so wejdziemy w ten. Nie, ten nie. Nie, to już będzie koniec odcinka, tak myślę. Jeszcze specjalnie dla... Oj, przepraszam. Specjalnie jeszcze dla fanu usuniemy sobie jeszcze pięć osóbek lub dwa. Lisi jeden, dwa, trzy. Natu, Nastusia y, trzy, sześć, siedem. I jeszcze może dwie osóbki. Y, Sisy jeden, trzy, jeden, dwa, trzy Opel. No, Opel X D. I ostatnia Lonej. A o co chodziło z Lonej? O nic. Czyli usuwamy. No i to wszystko, więc jeżeli wam się filmik spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, kliknięciu subskrypcji. Czekajcie, wejdziemy na mój czat. Jeżeli wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, oraz o zostawieniu łapy w górę. I, i do, dołączcie do mojego grona serduszek, ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Muszę dodać jedno serduszko X D. No dołączcie do serduszek, które tu będą. I biśtawio! Pa, pa!